Cześć! Patrzcie, co ja teraz tutaj mam. Przepraszam, że dawno nie było filmów, ale musiałem się jakoś pozbierać. Patrzcie. Mamy tutaj dinozaury. Takie jak znowu Jurassic World podróbka. To się nazywa inaczej, no ale... No to może będziemy budować. Budujemy. Di, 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 di. Nie wiem. Ale tak się prezentuje. Nie mogę przyczepić klocka. Praca ruchome, wszystko ruchome. Nie mogę... No wiesz. Nie mogę przyczepić tego. Nie mogę przyczepić jednego zęba. Kły. Tak wygląda. Ten dinozaur cali ma, gdzie to jest? Wysokości ma siedem na cztery centymetry. A długości ma dwanaście centymetrów. Dużo. Tutaj macie? Dobra, to ale to zniszczone. Mogę kupić. Następnym razem kupię więcej. I mam tutaj też taki zestaw. Wow. Ale buła. To też są takie. Instrukcja. I będziemy zaczynać budować. O. Wow. Fajnie to wygląda. I ale coś wam ci zaraz pokazać, tylko wyjmij tą instrukcję. Patrzcie. Czy on będzie szkieletorem, że będzie miał tej kości? Wiem, rozumiem. Założymy mu to i nie będzie tego widać, ale to nie ma sensu. No, sobie sami zrobić takiego tego dinozaura. Ale dobra, jak budować to ze smaczkiem. To więc zaczynamy budować. To wywalmy na bok. A, to jest... O nie. Hmm. Dobra, zacznijmy od tego. Szybkie tempo. Widzimy się zaraz.
No już zbudowałem te piękne dinozaury. Ten. Ten dinozaur. Tak się prezentuje. No ale muszę go jeszcze złożyć. Ale on jest duży. Dobra. Zacznijmy może od tego brumbrumaska. Minusem jest to. W tym aucie. A, w tym zestawie też jest minusem to, że nie dałem, że nie dali mi takiego klocka. Dlatego tak powinien być tu, a nie mam tego klocka. Ładne lampy to zrobili. Oni z tego auta nigdy chyba nie dostałem w zestawie. Może dostałem ładniejsze. Ale to jest najładniejsze. A, jeszcze wam pokażę, jaki prank można zrobić. Patrzcie. Tak sobie nagle spadł i skręcił sobie rękę. To jest najdziwniejsze. Dobra. O tym już rozmawialiśmy. No tak, fajny jest. Fajny, ale rozmawiamy o tym. Tutaj taki jakby płot. Tak ładnie. Taki śmietnik. Się tam jest sudzone już trochę po proszku. Jakichś cukierków, nie? To jest takie fajne klocki, że tutaj jaka droga, jaka droga, jaka droga. Tak ładnie to wygląda. To jest, jest napis. Fajne, po prostu. Po prostu ładnie z tego nie miałem. Zapasowych klocków. Od tego dinozaura jest taki klocek. Od tego. Od tego zestawu jest tylko jeden klocek zapasowy. Ręka, no dłoń jak dłoń. Ale nie. To jest po prostu ładnie. Teraz zbierzmy tą rodzinkę. Można też wyjąć ten łob. Ale powiem wam ocenę. Ocena tego dinozaura. Tego zestawu. To jest. To są dwa różne zestawy. I to jest dla mnie dziesięć na dziewięć i pół na dziesięć. A w tym zestawie to będzie dziesięć na dziesięć. Tak, dziesięć na dziesięć. Bo mi się podoba. Te auto to jest najładniejsze, to jest gwóźdź programu. To bryk socysta. Patrzcie. Normalnie patrzcie. A hamować i abolej, abolej. Du, du, ru, ru, du, du. I nagle złamana. Naprawdę odczepiłem.
I nagle złamane koniczyny w nogach. To się fajnie bawić. Dobrze, no to nas niestety odcinek dobiega końca. Trochę mi smutno. Ale następnym razem, za niedługo się pojawi kolejny odcinek. Jutro albo w pojutrze, nie wiem. Ale wiem, że na pewno się pojawi. To więc baczki, pa!